Hej kochani, właśnie skończyłam czytać genialną książkę, tak szczerze mówiąc. I kompletnie się nie spodziewałam, że będzie ona aż tak dobra. A jest to Klub Bezdusznych Dziewczyn Laura Steven. Patrzcie, jak w ogóle ta <laughs> książka jest wydana. I to jest debiut wydawnictwa, wydawnictwa Szepty. No, to jest hit, jakby powiedzmy sobie szczerze. Mamy jeszcze zakładkę, wyklejkę piękną, wstążeczkę też jako zakładkę. Jest pięknie wydana i jest tak samo dobra w środku, jakby, nie, nie powiem, że jest piękna w środku, chociaż, chociaż w sumie też, ale są tu też takie, wiecie, to jest, powiedziałabym, że horror, bo są tu takie elementy nadprzyrodzone, jakby wiecie, jakieś opętania i tego typu rzeczy, ale z drugiej strony mamy też mega dużo takich nawiązań do literatury pięknej i też skłania ta książka tak do myślenia w tym sensie. Trochę też się bawi z naszą psychiką, więc troszkę taki thriller psychologiczny. Nigdy nie umiem określać tak stricte tych gatunków, ale generalnie jest to coś dla takich mrocznych dziewczyn, ale z drugiej strony też nie, bo właśnie mamy dwie bohaterki. Jedna z nich to jest Lottie, która gra w hokeja. Jest takim, no jest takim sunshine, wiecie. I generalnie Lottie przeprowadziła się do innego miasta, żeby zacząć naukę w Akademii Sztuk Pięknych Caraval. I historia z tą akademią jest taka, że dziesięć lat wcześniej zginęło tam, nie powiemy, czy to są samobójstwa, czy morderstwa, bo w zasadzie oni sami tego do końca nie wiedzą. Na początku przynajmniej. <laughs> A nie będę wam spoilerować na razie. <laughs> Więc nie wiemy, czy to były samobójstwa, czy, czy morderstwa. Po prostu zginęło kilka osób, spadając, spadając z wieży, z wieży północnej. No i Lottie jedzie tam, oczywiście wiadomo, w swoich celach, żeby się nauczyć i tak dalej, ale dziewczyna, Jamie, z miejscowości tej, w której Lottie mieszkała wcześniej, została właśnie, jest jedną z tych ofiar jakby powiedzmy wieży północnej. I Lottie jakoś tak, wiecie, wychowywała się przy tym, była taka burza medialna i w ogóle wokół tej sprawy i stwierdziła, że ona chce tam jechać też po to, żeby po prostu, wiecie, dać sprawiedliwość śmierci Jamie i jakby odkryć, co tak naprawdę się wydarzyło. Co no niekoniecznie chcieliby wiedzieć jej rodzice, więc idzie się uczyć, tak? Druga bohaterka to już jest <laughs> twardy orzech do zgryzienia, bo Alice Wolf To jest bohaterka, z którą ja generalnie śmieszną sytuację miałam, bo <laughs> ja sobie myślę na początku, że kurczę, taki mini spoiler, ale w sumie to nie spoiler, bo to jest pierwsze spotkanie z Alice. Zaczyna się od zdania, że jestem od piętnastu minut dopiero w Caraval, a już mam ochotę wszystkim poderżnąć gardło. Czy komuś tam poderżnąć gardło. Ale generalnie o, o to tu chodzi. I najpierw miałam takie, kurczę, nie lubię jej, a później miałam takie, ej, ale ona w sumie jest jak ja. I miałam takie trochę, czyli mam problem, <laughs> jakby ewidentnie. No, ale finalnie jakby się z nią polubiłam. Chociaż dalej miałam takie czasami momenty, że no nie wiem, a z drugiej strony sobie to czytam i takie, Boże, Jezus, no dosłownie ja mówię to samo do siebie w myślach czasem. Nie wiem, czy powinnam to tu mówić <laughs> dla osób, które czytały książkę. Hmm. Ale właśnie Alice jest tą mroczną bohaterką, takim, wiecie, tutaj dedykacja jest dla dziewczyn, które urodziły się wkurzone. I Alice zdecydowanie jest wkurzona. Jakby, wiecie, to jest taki typ dziewczyny, że ona jest wkurzona trochę na cały świat, ale tak naprawdę jest też w dużej mierze wkurzona na siebie, na swoje życie, na to, jak bezsilna jest w takim, wiecie, stricte świecie rządzonym przez mężczyzn, który my, jakby nie patrzeć, nadal gdzieś tam mamy. No i Alice jest taką bardziej gotycką postacią, bym powiedziała. I to jest właśnie taki zabawny kontrast pomiędzy nimi dwiema, a są współlokatorkami. Więc wiecie, to się może potoczyć różnie. I generalnie tak, na razie nie wychodzę poza to, co macie w opisie, więc to nie są jakby spoilery, jeśli czytaliście opis chociażby, ale nie będę zdradzać tego, co tam się dzieje konkretnie w książce. No ale tak, generalnie Lottie zaczyna mieć jakieś halucynacje, jakby coś jest z nią nie tak, czuje, jakby wieża północna ją do siebie wzywała. I chce rozwiązać zagadkę dla Jamie, ale to też nie jest już tylko dla Jamie, bo to jest też dla siebie samej i to jest też dla innych kobiet w Caraval. A Alice natomiast odkrywa w bibliotece rytuał. Jakby wiecie, jeśli ktoś no, reaguje złością na różne, nawet błahe rzeczy, to myśli sobie, Boże, co jest ze mną nie tak, jak ja mogę się naprawić. No i tutaj właśnie znalazło się takie rozwiązanie, że możesz się naprawić, jeśli rozdzielisz swoją duszę jakby na pół, jakby to zło zostanie zamknięte, a będziesz, wiesz, spokojniejsza i, i będziesz lepiej funkcjonować z innymi. No i pytanie, czy, czy to jest tego warte? Hmm.
Wiecie, morderstwa działy się dziesięć lat temu, zamknięto szkołę, otworzono ją powro- z powrotem. Jedna dziewczyna nagle zaczyna lunatykować, wychodzić sobie z domu nie wiadomo gdzie, w sensie z mieszkania, a druga dziewczyna robi przerażający rytuał w bibliotece i nagle zaczynają znowu ginąć osoby. I teraz pytanie, czy to jest wina Lottie, czy to jest wina Alice, czy są tutaj inne osoby, które mogą być za to odpowiedzialne? Jakby dlaczego dziekan, pani dziekan tak bardzo pilnuje tej wieży północnej i nie chce nikogo tam dopuszczać? I jak to się stało, że mimo wszystko dalej doszło tam do kolejnego morderstwa? Mamy tu też kilku wykładowców, którzy naprawdę nie są jacyś normalni. <laughs> W sensie ja wiem, że wykładowcy z reguły mają takie swoje specyficzne rzeczy, nie obrażając żadnych wykładowców oczywiście, pozdrawiam moich, ale, ale no ci tutaj są naprawdę tacy, że, że czytasz to i sobie tak myślisz, ej, a może, może to ty jesteś problemem, nie? To tak trochę o fabule. No i wspomnę tu jeszcze tak w sumie delikatnie, że jest to książka z wątkiem Woman Loves Woman, czyli jakby główne bohaterki są bi lesbijkami. No i szczerze mówiąc, myślałam, że będzie tego tutaj więcej. A tutaj to było tak mega, mega delikatnie, że gdzieś tam ten, no i troszeczkę. Jakby jeśli oczekujecie, że tu będzie ten romans tak na pierwszym planie, to absolutnie nie. To jest taki ultra, ultra slow burn. I no nie, nie, to nie jest po prostu książka o tym, nie? To jest całkiem co innego. No i teraz moje emocjonalne wrażenia, bo wiecie, że dla mnie książki najbardziej chodzi mi w książkach o emocje, o to, co ja czuję przy czytaniu, co ja czuję później opowiadając Wam to i czy ja chcę pisać do moich znajomych, o mój Boże, wiesz, co się dzieje w tej książce, wiesz, co ona właśnie zrobiła. No i przy tej książce tak miałam. I właśnie to mnie tak najbardziej zaskoczyło, bo ja w sumie czytam dość dużo takich thrillerów, horrorów i oglądam jeszcze więcej. I szczerze mówiąc, to nie spodziewałam się tutaj, że to mnie tak bardzo wciągnie i że będę czuła taki niepokój aż. I to było super, jakby to była najlepsza część jakby czytania, że ja miałam takie, że kurczę, odłożę tą książkę na chwilę, bo muszę coś zrobić, ale później robię tę rzecz i mam takie, ej, ale, ale co się tam dzieje u Alice i Lottie? I, i kurczę, wracałam do niej po prostu, <laughs> więc no mega na plus.
Podobało mi się bardzo to, że ja jestem przyzwyczajona do jakichś takich porypanych akcji, ale tutaj też miałam takich parę momentów jakby co się właśnie stało, Boże, co ty zrobiłaś? Jakby to ekstra, genialne. No i powiem Wam, że fabuła, jakby cała ta historia zaczyna się też dużo wcześniej niż dziesięć lat temu i my to na spokojnie sobie odkrywamy. Całość została przeprowadzona mega fajnie, bo jakby Lottie prowadzi to śledztwo, my prowadzimy je trochę z nią, a z drugiej strony mamy perspektywę Alice i bardzo mnie cieszyło też to, że dziewczyny nie są cały czas razem, jakby wiecie, że, że o, chodzimy na jeden kierunek, na zajęciach siedzimy razem w ławce i tak dalej, tylko właśnie każda ma coś swojego i jakby są momenty, w których one owszem razem się spotykają i próbują coś rozwiązać, ale też dzięki temu miały, wiecie, inne perspektywy, różne poszlaki i to jest też mega super, jak się czyta. No i później też poznajemy oczywiście innych bohaterów i bohaterki, które też według mnie bardzo spoko zostały przedstawione i no, mieliśmy takie trochę momenty, że na przykład podejrzewaliśmy te osoby, później się okazywało coś tam takiego, a później jednak, jednak nie, jednak coś innego. I to było cały czas takie stymulujące bardzo. Żeby nie było, że mówię w samych pozytywach, superlatywach i tak dalej, no bo mówię, bo książka jest naprawdę bardzo fajna i ja mega ją polecam, zdecydowanie, jeśli lubicie taki klimat, w ogóle, jeśli lubicie tajemną historię Edgara Allana Poe, jeśli lubicie, co tam jeszcze było? Zbrodnia i kara i tego typu rzeczy, nie wiem. Był jeszcze jeden jakiś autor, którego ja mega lubię, właśnie taki ala gotycki romantyzm i tak dalej, ale to już teraz tego nie znajdę. No i przede wszystkim historie typu doktor Jekyll i Pan Hyde, bo właśnie ta książka jest taką feministyczną wersją doktor Jekyll and, Pan, and mister mister Hyde, chcę mówić cały czas, ale i Pan Hyde. <laughs> I jakby mega mi się to podobało też, no bo jednak wiecie, cały wątek zamykania duszy, jakby tego, że, że jest w nas mrok, w ogóle poruszanie takich tematów jak egzystencjalna złość i jakby dlaczego kobiety niby nie powinny jej odczuwać, no come on. Więc pod tym względem ta książka jest przegenialna i emocje też, styl pisania autorki bardzo fajny, wciąga, zdecydowanie. Jedyne, do czego ja bym się tutaj troszeczkę przyczepiła, to jest to, że no jednak te momenty na początku, kiedy to jeszcze nie jest takie horrorowe, powiedzmy, no to są takie troszkę, takie wiecie, takie ala wattpadowe, w sensie jest to po prostu pisane takim mega lekkim wtedy stylem. I z jednej strony to jest spoko, bo później przez to nie spodziewałam się, że aż tak mnie, wiecie, wcisną w fotel te momenty takiej grozy.
Ale no, niektórym to może przeszkadzać, dlatego też mówię, jakby ja się świetnie bawiłam mimo to, chociaż no na początku przyznam, że miałam takie, że taki troszkę infantylny język jakby, czy niektóre sytuacje, ale później już, już później w sumie jak się zaczynają te rytuały opętania i tego typu rzeczy, to już naprawdę jest, jest super i jakby książka jest świetna. Więc mega, mega polecam. A teraz będą spoilery. No więc uwaga, uwaga, alert, spoilery, jeśli nie czytaliście, to nie słuchajcie, <laughs> nie oglądajcie, wyłączcie i widzimy się w następnym odcinku. Ale jeśli czytaliście lub po prostu lubicie spoilery, tak jak ja, bo jesteście crazy, no to zostańcie ze mną. Generalnie, jakby, halo, Alice, Alice w pewnym momencie mówi coś tam do siebie typu, że nie bądź taką smutną cipą, czy coś w tym stylu. Ja miałam takie, Boże, dosłownie to są moje myśli do mnie przez większość czasu. Bo ja strasznie też potrafię zamulać, tak samo jak Alice. Jestem taka bardziej, wiecie, w swojej głowie niż, niż do ludzi. No ale to było mega ciekawe właśnie, bo, bo miałam z nią takie mieszane uczucia przez te niektóre sytuacje i czasem ten jej gniew, ten jakby to wkurzenie było dla mnie takie trochę, no nie przesadzajmy już bez kitu, no nie? A z drugiej strony też czasem rozumiałam ją jakby te momenty, więc naprawdę mam mieszane uczucia z Alice, ale finalnie jakby no jest taka prawdziwa <laughs> po prostu, bo Lottie na przykład już do mnie nie przemawia tak bardzo jak do Alice. To nie przez to, że ja absolutnie nie jestem żadnym sunshine. <laughs> Jak już to mogę być księżycem, ale słoneczkiem a ever. <laughs> No i jakby wiecie, który moment najbardziej mnie chyba zszokował? Moment z kotem. Jakby nie chodzi mi o zmartwychwstałego kota, tylko chodzi mi o zabicie kota, bo tego się kompletnie nie spodziewałam. I jakby czytam to i miałam takie jakby what? Co się stało? Czy ona to naprawdę zrobiła? I miałam przez chwilę takie, czy ona to serio zrobiła? Czy to było jakaś, wiecie, że, że zamuliło ją i, i jakby zaraz się obudzi i jakby tego nie było. I w sumie to dalej nie wiemy, czy to było, czy nie było, bo kot się pojawił. Ale no. No i generalnie podoba mi się, jak e, autorka rozwiązała to z tym Dakrim i cieszę się, cieszę się, mega się cieszę, że to nie jednak e, nie pani rektor i nie, nie osoby z klubu bezdusznych dziewczyn zabijały te dziewczyny, tylko właśnie Dakri. I że zostało to udowodnione, no mega fajna książka. I szczerze mówiąc, przez chwilę naprawdę się bałam. Bałam się tego, jak to się skończy. Czy, czy to będzie takie, że, że nieodwracalny na przykład jest ten rytuał. Czy na przykład ktoś umrze. Czy nie daj Boże Alice zabije Lottie. Jakby spodziewałam się już naprawdę różnych rzeczy. No a tutaj pod koniec dostaliśmy takie trochę urocze sceny, gdzie one faktycznie już troszkę tam, wiecie, pokazują te swoje uczucia do siebie.
No i jakby finalnie wszystko kończy się dobrze, co jest, jest spoko, bo nie chciałabym, żeby to się skończyło źle, ale z drugiej strony też no jest to takie inne zakończenie, nie? Bo, bo mówię, początek był taki trochę powiedzmy bardziej dziecinny i później nagle większość książki mamy takie jeb, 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 jeb i zakończenie już tak powoli się uspokoiło i, i takie happy. To trochę nie do końca mi wajbowało, ale z drugiej strony no cieszę się, że tak było, bo nie chciałabym, żeby było inaczej, więc mega polecam. Dajcie znać, czy czytaliście i jak się Wam podobało i co myślicie w ogóle, którą bohaterkę wolicie, czy Alice, czy Lottie. Widzimy się w kolejnym odcinku, hej!